Siema widzowie, dzisiaj w odcinku będzie film z Battle Royale i z kar- nowych nagród z karnetu, które właśnie w tej aktualizacji ten. Po prostu nowa aktualizacja z South Parkiem. O, no. Tu jest y, tu jest ski, skiny. Y, pięć skinów z South Parku. Znaczy z, no, skinów, no, są, no dobra, mówię. No i tu jest karnet bojowy i pokazuję wam już ukryte poziomy. Takie były wcześniej ukryte poziomy. Teraz mogę sobie odebrać. No. I tak właśnie wyglądają skiny z ukrytych. Jeszcze pokażę z karnetu O G. No. I tu to jest Carter Maz, Kar, Cartera. Dobra. Tak wszystkie wyglądają. Yy, Carter. Ka, no, no Carter, no. To jest skin po prostu. O, i do Karin, do Kariny super poziomy. Znaczy, no, super poziomy. I odbierz. I tak właśnie wyglądają. No, potem jest taki, taki. I na, na, do Kingstona so, są taki, taki, taki i to wszystkie. I teraz do Voyagera. Taki Voyager jest. Taki i taki. No. I teraz karnet O G. Karnet O G. I tu są nagrody. No. Jest odblokowane. Wszystko mm, mam, dobra. Tu jest taki ten rzeczy.
I ma Honesty, ale w takim stylu z usami innymi. No, z, róż, z różnymi usami. Są takie usy. W sensie tej yy, bluzy. I takie. I pewnie jeszcze jedna. Dobra. I właśnie takie rzeczy są tu. Wielo, dwie stylotnie, plecak, kilof i tak dalej. No. Coś. I ostatnie cyberświetlna puma. Właśnie tak to wygląda. I już odblokowany. Wszystko, mam prawie wszystkie super poziomy. Znaczy pokazałem wszystkie super poziomy. I to jest lotnia. I te różne rzeczy są za questy jakieś, gdzie macie takie but butelki. Jest nawet przejdź do zadań. Skorzystaj z różnych atrakcji lub zlikwiduj graczy w Cartmanlandii. A Cartmanlandia, jeśli ktoś jeszcze nie wie do Fortnite, to już tłumaczę. To jest taki... To jest dziwna kraina. Tylko z, z nazwą, z... No, so, no taka nazwa po prostu. Z South Parku coś, ale ja nie wiem, bo ja nie, nie ten. Ale dobra. Bardzo sobie Royale. O, i ogólnie, no, i dziwna kraina już nie ma. Znaczy jest, ale inna miejscówka. Teraz od Epic i Battle Royale. I już widzowie. Dobra, i zaczynam grać. Gierka. Dobra. O, i mam nadzieję, że w tej rundzie będę miał kijek prawdy. On chyba gdzieś jest na tej miejscówce, jak oglądałem zwiastun, to ten. Hmm.
No. To jest chyba na środku tej miejscówki. Znaczy było tak na zwiastunie, a to nie oznacza, że tak, że tak jest, no ale podobno też ma być w skrzynce. I jest na jedną skrzynkę, ale to, ale myślę, że jak na zwiastunie było, to jest szansa, że będzie tam, gdzie było. Na zwiastunie. No. O, i ogólnie wczoraj y, tak y, powiedziałem sobie, że będzie, że będzie dziwna kraina zamieni się w jakiś park rozrywki z South Parku. I patrzę i to prawda akurat, więc no. No więc zaczynam gierkę. Yy, gierka się już rozpoczęła i lecimy busem bojowym. Lecę busem bojowym. Nowy bus, widzo, nowy bus bojowy, widzowie. O, tam jest, tam jest to zadanie. Lecimy, lecę tam, bo tam już jest yy, ten, no, jest ta nowa miejscówka, dziwna kraina zamieniła się. Tu mogę wam pokazać. No. I taki bus fajny bojowy jest. Dobra, lecę na środek, bo tam może będzie to ten kijek prawdy. Ale nie wiem, czy on jest mała szansa, czy się pojawi, czy zawsze się pojawi, czy i jest tylko jeden. Możecie pisać w komentarzach, bo w sumie to raczej, raczej jest jeden tylko na mecz, ale ja, ja jeszcze nie grałem ogólnie gierki, więc dobra. Tu ma, tu jest taki ten kręciorek, no to co, ten wiecie co. No, jest tu. Tam jest posąg. Tam jest jakaś broń. I tu nie ma nic. A, a jest jednak coś. A to tylko złoto i drewno. A to jest gość. Ale mi zabugowało.
Nie no, ten karabin nie jest na blisko. Ja to przegram zaraz. Aha, dobra, jest to jedna gierka. Trochę średnio po prostu to zrobię. No i znów lecę na dziwną krainę, tylko nie biorę lutu z ziemi. Zagraj ponownie. On miał broń na blisko chyba. Znaczy, no pistolecik to można powiedzieć, że jest broń na blisko. W porównaniu do mojej bro- broni, no to tak. No dobra, no to odcinek z tej aktualizacji jest, więc ten... O, i, jest, i ja po tej grze pokażę wam coś, bo do Fortnite trafiły nowy tryb. Czyli jak gracie normalnie we czwórkę i dołącza do nas jakaś osoba i musicie ją niestety wyrzucić, bo da się grać we czwórkę, no to to się zmieniło i gra się w piątkę. No, no więc no fajnie by było tak zagrać piątki. Ale w dzisiejszym odcinku nie będę grał w pięć osób, tylko po prostu w następnym pewnie będę grał. No. A czy z Ksancem i z Mnemikiem to zależy, no. Od, od ten. Możliwe też, że będzie w... sam będę na piątki ci będą, ale dobra. Nowy bus, jak już mówiłem. O, dziwna kraina jest idealnie. Dobra, to tam lecę i mam nadzieję, że jakąś lepszą broń będzie. Ale tamtego kilka to chyba nie ma. Znaczy, no poleciałem, no. W sumie jakoś nie poleciałem też ten, ale nie wiem. Oho, ja już widzę taką jedną miejscówkę. To, znaczy taką je, jedną rzecz, która się zmieniła na tej miejscówce. O, na, na pewno powiem, co się zmieniło. Na pewno woda, na pewno ten, no, kręciołek, no jak to się nazywa? Nie no, no to coś, no. Na pewno ta zjeżdżalnia się zmieniła. Jeszcze zmieniły się tarce. Tam są jakieś chaty różne, których nie było. Ta i ta. I jeszcze chyba tamten zamek troszeczkę się zmienił, ale to tak. Polecę tu.
Widzowie, ale fart. Co jest taki fart? To lecę przecież. Jedzie za mną. Dobra. Uff. A ty nie... A, to jest pistolet maszynowy Holosa. To to było już, ale tek tekstura się zmieniła nawet. Więc można się mylić, dlatego, bo teksturę zmienili trochę te... No, zmienili teksturę, no. No, ale i tak. Nie wiem, po co zmieniali, ale zmienili. Gdzieś tu jest, jest. No. Nie, no widzowie, co to... A, bo, bo to poduszkę źle postawiłem. Ja co teraz? I gość tu jest. Gdzie jest ten gość? To jest snajpa? U. O kurce. Jest tam polecenie podpisa. Gdzie on jest? No ale... Ej, trudno, widzowie. Chociaż wam pokazałem miejscówkę. Dzisiaj tak trochę średnio mi poszło. No, no ale dobra. Nara widzowie i... A na... nie, jeszcze nie nara. Bo chciałem pokazać to, że jest piątki. Do, dodane, że nie, że, on się, że nie tylko oddział, tylko piątki. No. Po prostu sobie przypomniałem, to tam pokażę już. Bo jakbym wam nie pokazał, to by było trochę średnio. No. Tu jest solo. Jak se kliknę w to solo, to widać tu piątki, widzowie, patrzcie. Widzicie to? Nad, znaczy, nad graj jest napisane piątki. No. Więc będzie pewnie odcinek z piątek, pe- pewnie jutro albo pojutrze. I nara widzowie.